Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Deusa, ja jestem Komornik i dzisiaj zaczynamy troszeczkę nietypowo, ponieważ z menu pauzy, ponieważ jesteśmy u bossa, a boss jest dosyć upierdliwym człowiekiem, no właściwie ona jest upierdliwą kobietą. Jak to kobiety? No ale cóż, e, tak, e, nagrywam to już czwarty raz w sumie. Nagrywam to już powiedzmy drugą godzinę i ciągle nie mogę go pokonać, więc zobaczymy, za którym razem mi się uda. Tym razem mam plan uciekać przed nią i po prostu ją gonić. Nie będę się bawił w żadne inne głupoty, ponieważ mam nadzieję, że to przynajmniej mi w jakimś stopniu się zwróci. Dobra, więc ja wiem, że ona za chwilę będzie tutaj lecieć, więc ja tylko rzucę tutaj może minę.
Don't give her time to
Podejdę bliżej, mam nadzieję, że ją tutaj dosięgnę. Strzelimy. Boże, czemu mi się tutaj... A, biegnij! Dobra. I po prostu mam zamiar uciekać przed nią. Ona sobie biega dookoła teraz tego. Mam nadzieję, że... O Boże!
This would be so much easier if I reacted like she does.
Dobra. Fuck. Dobra, teraz będziemy ją gonić.
Strictly to
Taki jest mój plan, jeśli ją znajdę oczywiście. Gdzie ona może być? Czy ona może być gdzieś tu? Hmm. Wiem, że była tu. O, jest tu. Fuck! Gdzie biegniesz, kobieto? Wracaj tu. Nie mogę biegać. Aż zabiła mnie. Cholera. To jest widok, który często widuję niestety. Ostat... W ostatnie dwie godziny, przez ostatnie dwie godziny to jest w sumie jedyny widok, jaki widzę.
Move, Adam.
Hmm, biegnie za mną. Dobra, teraz myślę, że jest dobry moment, żeby właśnie przedostać się tu. E, ona pójdzie sobie od tyłu, więc ja przejdę tutaj. Mam zamiar ją zabić. E, no i ona zabiła mnie. Cudownie, po prostu pięknie. Nie mam niestety pomysłu, jakby pokonać tą babkę, więc jeśli mi powiecie, to będę wdzięczny.
Move, Adam.
E, tak, gdzie ona tam jest? Fuck! Fuck. No cóż. Mam wrażenie, że to jest dobry <laughs> moment, żeby zmniejszyć poziom trudności na jakiś bardziej normalny.
She is coming for you, Adam.
Ponieważ oczywiście ja gram na najcięższym poziomie trudności, dlatego może się wam wydawać, że to jest bardzo prosty etap, a niestety takim nie jest, bo ten boss jest naprawdę trudnym bossem.
It is strange, Adam. She is easier for me to understand than you are.
O ile w poprzednich wersjach można było się natknąć na jakieś bugi czy innego rodzaju ułatwienia, tak tutaj nie mam za bardzo możliwości i pola nawet do jakiejkolwiek naboje do strzelby, do jakiejkolwiek tej interakcji z nią.
She will rush you and detonate Adam.
No cóż, rzucę tutaj minę po prostu i poczekam. Być może uda mi się ją tutaj w jakiś sposób... Wiecie co, wezmę sobie może ten karabin, podepnę pod jedynkę. Eee, Wezmie, weźmiemy go i chciałbym, żeby ona jednak stamtąd przybiegła. Mam nadzieję, że włączy się mina, jeśli tutaj stanę.
Here she comes.
Mm, gdzie? Tylko nie z lewej. Dobra, z tej może być. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Fuck! Słuchajcie, jest to tyle dobra sytuacja teraz, że mogę zapisać w sumie grę. Jeśli zapiszę, może nie tutaj. Jeśli zapiszę sobie grę w tym momencie, to już będę miał łatwiej później ją e, pokonać.
I do not think any of us will emerge from this unscathed.
Przeładowałbym sobie tutaj, szczerze powiedziawszy. E, I nie mam niestety teraz żadnego pola do...
Move, Adam.
Fuck, dobra, przegrałem, ale mam ostatni zapis, więc mogę z niego skorzystać. Wczytaj ostatni zapis. Mam nadzieję, że to coś da, bo naprawdę chciałbym pokonać tą babkę. Wiecie co?
She will shut me down if you do not stop her.
Mam jeszcze jeden, jedną minę, więc być może warto z niej skorzystać.
I do not wish to be shut down, Adam.
Może rzucę ten granat. O fuck! No dobra, nie zauważyłem, że leci za mną. Cóż, mówi się trudno. Stanę sobie w identycznym miejscu w sumie i spróbuję... Gdzie ona jest?
This would be so much easier if I reacted like she does.
Tam gdzieś, tak? Rzucił tutaj tą minę.
Strictly to code.
Być może przyjdzie tędy. Liczę na to, szczerze powiedzia- powiedziawszy.
Adam, run.
Fuck, nie z tej strony.
She is vulnerable now.
Nie wiem, gdzie strzelam. Tam strzelam, tak? Dobra. Umieraj! Cholera. Mało brakło, mam takie wrażenie, że naprawdę mało brakło. No ale cóż. E, spróbuję zrobić to jeszcze raz. Na szczęście mam zapis, więc myślę, że on będzie mi bardzo pomocny następnym razem.
It is strange, Adam, but she is easier for me to understand than you are.
Wrzucę sobie to tu. Zobaczymy, z której strony przyjdzie tym razem. Chciałbym ją... Dobra, tutaj, więc... I co? Czy to już wybuchło? Czy ona idzie naprawdę z drugiej strony, kompletnie z innej strony do mnie? Serio?
Her motivations are
O Boże, teraz żebym ja tylko nie wpadł w tą minę.
than yours.
Gdzie ona jest? Tutaj leży, tak? Okej.
She is damaged inside.
Dobra. Mam mało naprawdę życia, mam nadzieję, że mi się ono zregeneruje niedługo.
Is this pretty for you, Adam?
Chciałbym, żeby tędy przyszła, wtedy mógłbym władować w nią cały ten mój magazynek, który w sumie mogę jeszcze przeładować. A, sto pocisków, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam, to jest ostatnia moja mina taka, E M P. Więc wiecie, o co chodzi. Hmm. No i skąd ona przyjdzie teraz? Zapraszam.
She is coming for you, Adam.
Proszę stamtąd, proszę stamtąd. O tak, o tak.
Get her, Adam.
I teraz uciekamy. Taki jest mój plan właśnie. Uciekać. Fuck. Co to było? Nie wiem, gdzie jestem, nie wiem, gdzie ona jest. To jest przykre troszeczkę.
Stop her, Adam, or we both move, Adam.
Jest z drugiej strony, więc musimy się ochronić jakoś. Fuck. Co to było? Nie wiem, ale mnie goni i to mnie martwi. Rzuca tym tajfunem nieszczęsnym, którego ja niestety nie mam.
I do not think any of us will marshal us unscathed. Do you recognize her armament?
Dobra, czyli to...
It is based on the Siren Typhoon.
Tak, ja wiem, że ona ma tajfuna. Jestem tego świadom, naprawdę, jestem tego świadom. Mina modułowa, ja nie mam E M P granatów niestety. I to jest y, przykre. Zapiszę sobie grę może, zacznijmy od tego, bo to było chyba to, prawda? osiemnasta trzydzieści dziewięć, znaczy dziewiętnasta osiemnaście. Stworzymy nowy zapis, dobra, co tam, nieważne. Co jest tutaj? Nic ciekawego nie znalazłem. Tutaj z... O, mina E M P, o, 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 to mi się przyda bardzo, o, to mi się przyda bardzo, słuchajcie. Pistolet wyrzucić, pistolet maszynowy, to wyrzucimy. Dobra, teraz ogarniemy sytuację. Czyli tak, tu jest dobrze wszystko zrobione. Hipostymulanty mam trzy pod ósemką, cieszy mnie to niezmiernie. Ech, czy jest szansa na pokonanie tej laski? Nie wiem. Być może... O fuck. No dobra, czyli widzę, że ten zapis nie był najlepszym pomysłem. W każdym razie ona dostała teraz. Zobaczymy. Teraz muszę pewnie do tej szafki znowu podejść i uciekać od razu. Eee, tak. Boże. Czy ja to już przejąłem? Nie. Eee, więc to jest w tej szafce, prawda? No właśnie. Wyrzucimy to znowu. Wyrzuć. I biegniemy tu. O fuck! <clears throat> Teraz podeszła mnie z innej strony kompletnie. Dobra, wiecie co? Ja sobie chyba pobiegam. Zanim zabiję ją po raz kolejny. <laughs> Znaczy spróbuję zabić ją po raz kolejny, to ja po prostu sobie ucieknę w tą stronę. I przelecę tam. Bo wiem, że to jest ta szafka chyba. Dlatego ja być może sobie naładuję możliwość biegania. Wiem, gdzie pobiegła. To już jest coś. Nie mam tego granata cholernego, który jest tam za tą szafą.
It is strange, Adam. Here she comes.
Aż... Cholera, teraz nie wiem, co zrobić, bo nie, nie wiem, czemu nie mogę biegać. To jest coś dziwnego, bo niby wykorzystuję całe bieganie, ale nic mi to nie daje i to jest troszeczkę przykre. No ale cóż, widocznie tak miało być. Nie będę się tutaj... E, tak, tu musimy znowu wyrzucić ten cholerny pistolet, chociaż pistolet to chyba nie... Nie, w sumie nie muszę wyrzucić nic, okej. Mm, dobra. Dobra.
Biegnę tutaj. Tutaj chyba... Skąd mnie strzela? Nie widzę jej kompletnie. Czemu jej nie widzę? Tam.
It is strange, Adam, but she is easier for me to understand.
Biegnij stamtąd, biegnij stamtąd.
Adam, run.
Stamtąd, stamtąd, proszę, stamtąd. Dobrze. Niedobrze. Co się stało? Aha. No to ciekawie. Powiem wam, że ciekawie. Wczytuję ostatni zapis i zrobimy to jeszcze raz. Do miliona razy sztuka w sumie. Biegiem, biegiem, Adam, biegiem. Dobra. Teraz się schowam tu. O, widzę ją. Ale ona też mnie widzi. Do cholery, ja jej nie widzę.
I have lost track of her, Adam. Here she comes.
A przodu? Stąd, idź stąd, kobieto, idź stąd. Aha, teraz ja umarłem, bo rozwaliłem sobie generator. No cudownie po prostu, cudownie. Cóż, na pewno jestem w lepszej sytuacji niż byłem dwie godziny temu, ponieważ mam jeszcze jedną minę E M P i jakieś małe, bo małe, ale jednak szanse na wygranie tego. Zobaczymy, czy podejdzie tutaj. Gdyby tutaj podbiegła, byłbym naprawdę zadowolony. Fajnie by było, gdyby naprawdę z tej strony przybiegła. Ja rzucam to w sumie na ślepo, ale no cóż, takie jest niestety moje życie.
Move, Adam.
No nie, jeszcze z drugiej strony idzie, tak? Po prostu genialnie. No super. Chyba jednak muszę z drugiej strony to rzucić. Cóż, zobaczymy. Ale jestem blisko. Czuję, że już jestem naprawdę dużo bliżej niż byłem, więc to mnie napawa optymizmem. Mam nadzieję, że nie jest przedwczesnym. I teraz z drugiej strony pewnie mnie zajdzie. Taki będzie efekt tego wszystkiego, no ale cóż. Czasem trzeba i tak poczekać, zobaczyć, co się dzieje. Ha.
She is coming for you, Adam.
Z tej strony. Dobra.
Don't give her time to recover.
No ileż można, do cholery. Ileż można. Gdzie ona jest? No i co? Naprawdę nic? Naprawdę nic? O Boże. Nie wierzę w to, co widzę. Naprawdę nie wierzę w to, co widzę. Dobra. W takim razie to oznacza, że tutaj jest dobre miejsce w sumie. Tylko żeby ona biegła.
She is vulnerable now.
Co?
Dobra, uciekamy. Nie ma sensu się tutaj pakować. Niepotrzebnie.
She is coming for you, Adam.
Tak, wiem, że ona tutaj idzie. Chciałbym jej uniknąć, szczerze powiedziawszy. Mógłbym w sumie zapisać grę, ale to za chwilę, jeśli uda mi się uciec przed nią. No jak ona mnie tutaj bije?
She will follow her orders to destroy us both.
No, dobra, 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 zniknęła. Więc teraz mogę się przedostać gdzieś tutaj i zapiszę sobie grę. Ah, stacja nadawcza, tak. Potwierdzam, że chcę zapisać. Zobaczymy, co teraz mnie tutaj... E, nie, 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 nie. Tutaj nic nie ma dla... O, fuck! Fuck! Wiecie co, może czas zmienić broń. Może to nie jest najlepsza broń, ale na pewno szybciej strzela. Nie mam też za dużo niestety możliwości tutaj się obronić jakkolwiek, no ale cóż. No ale cóż. Mam bardzo mało życia w tym momencie.
I have watched.
Chciałbym troszeczkę to zmienić.
You ignore your most basic programming, self-preservation. Just
O! No i mnie zabiła. Cudownie. <laughs> Cudownie po prostu. Czuję, że już jest naprawdę nie, niedużo mi brakuje. Co nie zmienia faktu, że jest mi troszeczkę trudno osiągnąć cel mojej podróży.
an electrical current through the coolant will disable the core, but it will also damage you.
O Boże. Ale mam przynajmniej sto procent życia. To jest zawsze jakiś plus. Co tutaj jest? Amunicja, rewolwer, pakiet energetyczny. Pakiet energetyczny mogę w sumie zużyć. Pod trójeczką mam, tak? Dobrze, mam trzy baterie. Czy tutaj mam coś ciekawego? Whisky, jakieś pistolety, pakiet energetyczny, nic ciekawego. Tutaj mam też energetyczny pakiet.
She is coming for you, Adam.
Gdzie po mnie idzie znowu? Nie ma takiego bicia! No, muszę się schować tu niestety, bo ona jest upierdliwa.
She will follow her orders to destroy us both.
Strasznie jest upierdliwa. No i gdzie jest?
Adam, the coolant on the floor. It is electrically conductive.
Wiem, że podłoże przewodzi elektryczność. Zauważyłem to. Chciałbym jedynie ją tutaj pokonać. Nie wiem jeszcze, jak to zrobić. Nie powinienem stać chyba przy tym generatorze, bo narażam się na niebezpieczeństwo, ale widzę, że ona tutaj gdzieś jest. Fuck! Gdzie ona pobiegła?
Fear the fear, here she comes.
Dobra, dostała trochę, więc zapiszę. A, stacja tutaj, dobra. Okej. Dobra. Hm. To mi nie wyszło. Wczytajmy ostatni zapis, zobaczę, czy ona będzie w tym samym miejscu. Jeśli będzie, to ja sobie szybko e, hipostymulant wstrzyknę.
No, było blisko, powiem wam. W sumie to mogę to wykorzystać teraz, słuchajcie. A, bo mogę, mam chyba dwa hipostymulanty, z tego co pamiętam, bo nie zużyłem poprzedniego. A może zużyłem, nie wiem. No i co? O, proszę! Jest, udało się. Jakimś cudem, nie wiem jakim, ale za czwartym razem. Po dwóch i prawie pół godziny ech, zabawy z Deusem udało mi się wreszcie pokonać. Jestem naprawdę z siebie dumny, muszę wam powiedzieć. A, bo myślałem, że to się nie uda. No ale jesteśmy w dobrym miejscu. I to by było chyba na tyle w tym odcinku. Jeszcze obejrzymy sobie filmik końcowy. I ja was zostawię, bo więcej nie mam zamiaru dzisiaj robić.
Her life signs are fading.
Jestem już naprawdę wykończony tą grą.
Will you save her?
Więc cóż, ja się z wami żegnam po filmiku i zostawiam was z nim. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się.
I'll think about it.
Cześć.
Will you answer my questions now?
I cannot tell you where Reed and the others were taken. They vanished from the global grid as soon as the doctor removed their G P L implants.
What doctor?
This is Sandoval. Why are you calling me here?
I know this guy. He's Bill Taggart's aide.
He was a trauma surgeon before he became an anti-augmentation activist. Would you like to hear more?
Yes.
There's been a change of plans. Sarif's team must not make it to the hearing.
But that's too soon. If you want me to remove the G P Ls, I'll need a full operating suite. Does the facility have one?
Barrett assures me it does.
FEMA. That's where they were taken. But why? Why take them at all?
An acquaintance of yours has the answer. David Sarif.
Sarif?
I have copied the audio transmission to a handheld playback device. I suggest you take it and leave quickly.
I have more questions.
And I have already told you too much. This passage will take you to your companion. Just be careful, Adam. Because everybody lies.